Dobra, wsiadaj na rower.
Trzymasz?
Tak, trzymam. Trzymaj hamulce. O właśnie, tak. Hamulce wciśnięte cały czas. No, siadaj, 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 siadaj. Nie no, siadaj na ten rower, nie marudź. No, po prostu wsiądź na rower, nic więcej. Trzymaj hamulce. Zobacz, samo wejdzie. Dobra. Okej. Na 3, 2, 1 startujesz, jedziesz sobie powoli, nic nie będzie. On jest grzeczny. Zasada bezpieczeństwa. Gdyby cokolwiek się stało nie tak z tobą, czy z psem, odpinasz go od szelek. Jeśli tobie coś się stało, on pobiegnie sam z powrotem wróci na miejsce startu. 3, 2, 1, go! Lina. Pussy. Tak ma na imię ta 9-letnia suka.
Pussy.
Musisz ją objąć udami. Podepnij ją.
Co piękna? Co piękna dziewczyno.
Cofnij rower, żeby lina między Pussy a tobą była napięta. Cofnij rower. Odlicz Pussy od 5 do 1 i start, dobra?
Dobra, ale start. 5, 4, 3, 2, 1, start!
Jest! 1-0. Start. Prawo, pamiętaj! G, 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 G! Prawo! Okej, go, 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 go! Nie hamuj tyle! Pies się ogląda. 4, 3. Nie, stop, źle! Czekaj. 5, 4, 3, 2, 1.
Ty pedałowałeś w przeciwieństwie do mnie.
Kurwa, pożygam się zaraz. Ale co ten pies ci zrobił, że mu nie pomagasz?
No to teraz wiem, dlaczego mówią, że my się znęcamy nad zwierzętami. <laughs> Pracuj z nim! Dobrze jest. Bikejoring polega na tym, żeby pracować razem z psem. Tutaj... O, usłyszała, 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 słuchajcie. Uwaga, się, bo będzie przyspieszać. 3, 2, 1. Okej.
Lewo. Okej. A! Sorry, sorry, stara. Prawo, prawo. Prawo, prawo. Lewo, dawaj. Kurwa mać! A! Mordeczka. Sorry, że cię tak opóźniałam.